Kochani, jako mama pięciorga dzieci, w tym dwóch córek, chciałabym apelować do rodziców, żeby sami się edukowali na temat antykoncepcji i antykoncepcji tej dzień po, która została wprowadzona, po to, żeby przekazywać tą wiedzę dalej, żeby dzieci nie były trute tabletkami, innymi środkami, bo oprócz tego, że są środkami antykoncepcyjnymi, są też środkami wczesnoporonnymi i mają bardzo dużo, dużo skutków ubocznych. Żyjemy w czasach, kiedy zostały wprowadzone już od piętnastego roku życia tabletki dzień po i młodzi ludzie mogą sobie kupić. Ale my jako rodzice jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby wyedukować własne dzieci, żeby wiedziały, że to nie jest bez szkody dla organizmu, że to może nieść bardzo długotrwałe skutki uboczne dla układu hormonalnego i w ogóle dla funkcjonowania całego ciała młodego człowieka. I edukować trzeba też nie tylko dziewczynki, ale i chłopców, bo oni też są odpowiedzialni za wiele rzeczy. Więc żeby później nie musieli latać z dziewczynami do aptek, albo dawać im pieniążki, czy, czy szukać różnych głupich rozwiązań, to warto edukować ludzi młodych, ale już od dziecka warto mówić, że życie nie jest przeszkodą, żeby je trzeba było usuwać, zabijać albo robić różne inne dziwne rzeczy. Życie to cud, to dar. Życie to coś pięknego, czego można doświadczyć i nie trzeba tego usuwać, ani się przed tym bronić. Trzeba w odpowiednim wieku po prostu mądrze zdecydować o tym, żeby to życie stworzyć z miłością i przyjąć.